Ellen Gould White, Myśli Ducha Proroctwa do Objawienia Jana. Objawienie, rozdział 2. Zbór Efeski. Lecz mam ci za złe, że porzuciłeś pierwszą twoją miłość. Objawienie 2, 1-5. W tym fragmencie pisma zostały ukazane warunki przyjęcia przez Boga. Pierwsze doświadczenia efeskiego zboru świadczyły o dobrych uczynkach. Pan Bóg cieszył się z faktu, że jego zbór odbijał niebiańskie światło przez objawianie tkliwego i współczującego ducha Jezusa. Miłość mieszkająca w sercu Jezusa, miłość, która go popychała do ofiarowania siebie za ludzkość i do cierpliwego znoszenia obelg ludzi, nawet gdy nazywali go diabłem, ta miłość, która go pobudzała w czasie jego ziemskiego życia do uzdrawiania chorych, była tą miłością, która miała objawić się w życiu jego naśladowców. Jednak oni zaniedbali pielęgnowanie współczującej miłości i czułości Jezusa. Własne ja, ujawniające się w dziedzicznych rysach charakteru, zniszczyło zasady wzniosłych i dobrych uczynków, którymi cechowali się członkowie zboru efeskiego. Pan Jezus musiał koniecznie pokazać im, że utracili to, czym byli poprzednio. Miłość, która przymuszała Zbawiciela do poniesienia za nas śmierci, nie objawiała się w pełni w ich życiu, dlatego też nie byli zdolni do przynoszenia czci imieniu swego Zbawcy. A gdy już utracili swoją pierwszą miłość, zaczęli przyjmować filozoficzno-naukowe teorie pochodzące od ojca kłamstwa. W obliczu tak wielu wymienionych cnót, jakież głębokie wrażenie wywiera nagana skierowana do zboru w Efezie. Lecz mam ci za złe, że porzuciłeś pierwszą twoją miłość. Objawienie 2, 4. Zbór ten został wielce wyróżniony. Został założony przez apostoła Pawła. Na terenie tego miasta znajdowała się świątynia Diany, której wspaniałość zaliczała się do cudów świata. Zbór efeski spotkał się z wielką opozycją i niejedni z ówczesnych chrześcijan byli tak prześladowani, że niektórzy z nich odwrócili się akurat od tych prawd, które wiązały ich z naśladowcami Jezusa, a w to miejsce przyjęli błędy, mające pozory prawdy, które wymyślił szatan.
Ta zmiana przedstawia duchowy upadek. Wspomnij więc, z jakiej wyżyny spadłeś i upamiętaj się i spełniaj uczynki takie, jak pierwej. Czyli takie, jakie są opisane w poprzednich wierszach. Jednak wierzący nie zdawali sobie sprawy ze swego duchowego upadku. Nie wiedzieli, że w ich sercach zaszła zmiana, że muszą się nawrócić, bo inaczej nie będą mogli spełniać pierwotnych uczynków. Mimo to Pan Bóg w swojej łasce wzywa ich do okazania skruchy, powrotu do pierwszej miłości i uczynków, które zawsze są owocem prawdziwej Chrystusowej miłości. Nauki Nikolaitów. Zakon i Ewangelia nie mogą zostać oddzielone. W Chrystusie spotkały się łaska i prawda, sprawiedliwość i pokój pocałowały się. Ewangelia uznaje wszystkie obowiązki człowieka w stosunku do Boga. Ewangelia jest rozwiniętym zakonem. Nic dodać, nic ująć. Pozostawia tak samo mało miejsca grzechowi jak zakon. Zakon wskazuje na Chrystusa. Chrystus wskazuje na zakon. Ewangelia wzywa człowieka do nawrócenia się. Do nawrócenia od czego? Od grzechu. A czym jest grzech? Przestępstwem zakonu Bożego. Zatem Ewangelia wzywa ludzi do odejścia od przestępstw i powrotu do posłuszeństwa zakonowi Bożemu. Jezus w swoim życiu aż do zgonu uczył się absolutnego posłuszeństwa. Umarł jako sprawiedliwy za niesprawiedliwych, jako niewinny za winnych, aby powaga zakonu pozostała w mocy, a równocześnie człowiek nie musiał zginąć. Dzieło zbawienia w świetle Starego i Nowego Przymierza jest tym samym. Chrystus był fundamentem całego żydowskiego systemu ofiar. Wzory i cienie, przez które Żydzi oddawali chwałę Bogu, wszystkie bez wyjątku wskazywały na Zbawiciela. Przez wiarę w mającego nadejść Zbawiciela zostaną później grzesznicy zbawieni. Przez wiarę w Jezusa zostaniemy dzisiaj usprawiedliwieni. Przez to, że Pan Bóg oddał swojego Syna, oddał samego siebie, aby człowiek miał jeszcze jedną szansę. Czy sądzicie, że gdyby Pan Bóg mógł zmienić swój zakon w celu ratowania człowieka w jego upadłym stanie, zezwoliłby na to?
Na jego śmierć i nie zatrzymał swego jednorodzonego Syna w niebie? Na pewno, lecz dlatego, że jego zakon jest tak niezmienny, jak jego charakter, oddał swego umiłowanego Syna, który był ponad zakonem i był jedno z nim, aby poniósł karę, której domagała się Boża sprawiedliwość. Śmierć umiłowanego Syna na krzyżu obrazuje niezmienność zakonu Bożego. Jego śmierć wywyższyła zakon i przysporzyła mu powagi, równocześnie pokazując człowiekowi wyraźnie niezmienny charakter zakonu. Z własnych boskich ust usłyszano te słowa: Nie mniemajcie, że przyszedłem rozwiązać zakon albo proroków. Nie przyszedłem rozwiązać, lecz wypełnić. Mateusza 5:17. Śmierć Jezusa zadośćuczyniła wymaganiom zakonu. Niestety dalej naucza się, że Ewangelia Jezusa unieważniła zakon Boży, że przez wiarę jesteśmy uwolnieni od konieczności bycia czynicielami słowa. Jednak jest to nauka Nikolaitów, którą Chrystus tak bardzo potępił. Do zboru efeskiego powiedział: Znam uczynki Twoje i trud, i wytrwałość Twoją, i wiem, że nie możesz ścierpieć złych i że doświadczyłeś tych, którzy podają się za apostołów, a nimi nie są, i stwierdziłeś, że są kłamcami. Masz też wytrwałość i cierpiałeś dla imienia mego, a nie ustałeś. Lecz mam ci za złe, że porzuciłeś twoją pierwszą miłość. Wspomnij więc, z jakiej wyżyny spadłeś i upamiętaj się i spełniaj uczynki takie jak pierwej, a jeżeli nie, to przyjdę do ciebie i ruszę świecznik twój z jego miejsca, jeśli się nie upamiętasz. Na swoją obronę masz to, że nienawidzisz uczynków Nikolaitów, których i ja nienawidzę. Objawienie 2, wers 2-6. Ci, którzy rozpowszechniają takie nauki, uważają, że mają wiele do powiedzenia o wierze i o sprawiedliwości Chrystusa, lecz oni przekręcają prawdę, powodując, że idea ta służy zwiedzeniu.
Tacy dowodzą, że musimy tylko wierzyć w Jezusa. I to nam w zupełności wystarczy. Sprawiedliwość Chrystusa jest listem polecającym dla grzesznika. Ta zaliczona sprawiedliwość wypełnia dla nas zakon, a my nie jesteśmy w żadnym wypadku zobowiązani do posłuszeństwa zakonowi Bożemu. Ta grupa dowodzi, że Jezus przyszedł zbawić grzesznika i On go zbawił. Stale powtarzają: jestem zbawiony. Lecz czy oni naprawdę są zbawieni, gdy przestępują zakon Jahwe? Nie, gdyż szaty sprawiedliwości Chrystusa nie są płaszczykiem przykrywającym grzechy. Taka nauka jest prostackim zwiedzeniem, a Jezus stanie się dla tych ludzi kamieniem obrazy, tak jak kiedyś dla Żydów, gdyż oni właśnie nie chcieli Go przyjąć za swego osobistego Zbawiciela. Ci pozornie wierzący w Jezusa oddzielają Jezusa od zakonu, a wiarę uważają za namiastkę posłuszeństwa. Oni oddzielają Ojca od Syna, Zbawiciela świata. W rzeczywistości uczą za pomocą przepisów i przykładów, że Jezus przez swoją śmierć zbawi człowieka w jego grzechach. Smyrna. Poselstwo Chrystusa do tego wczesnego zboru brzmiało: bądź wierny. Gdzie by się nie schronili chrześcijanie, polowano na nich jak na dzikie zwierzęta. Tropieni ukrywali się w pustynnych i opuszczonych miejscach, byli kamienowani, paleni, przerzynani piłą, zabijani mieczem, błąkali się w owczych i kozich skórach, wyzuci ze wszystkiego, uciskani, poniewierani. Ci, których świat nie był godny, tułali się po pustyniach i górach, po jaskiniach i rozpadlinach ziemi. Hebrajczyków 11, 37-38. Katakumby były wtedy dla wielu z nich schronieniem. Pod wzgórzami za murami Rzymu ciągnęły się długie, biegnące kilometrami korytarze. Tam w podziemiach naśladowcy Chrystusa grzebali swoich zmarłych i chronili się przed pościgiem i prześladowaniem. Kiedy dawca życia wzbudzi wszystkich, którzy toczyli dobry bój wiary, wtedy z tych mrocznych podziemi powstanie wielu męczenników Chrystusa. Mimo prześladowań świadkowie Jezusa zachowali swoją wiarę bez skazy, chociaż musieli się wyrzec wygody i odcięci od światła słonecznego żyć w ciemnym, lecz przyjaznym łonie ziemi, nie narzekali. Zachęcali się wzajemnie słowami wiary, cierpliwości, nadziei, aby wytrwać. Utrata ziemskich dóbr nie zdołała ich skłonić do wyrzeczenia się wiary w Chrystusa.
Doświadczenia i prześladowania były krokami, które zbliżały ich do odpoczynku i nagrody. Wielu z nich, podobnie jak słudzy Boży przed wiekami, było zamęczonych na śmierć, nie przyjąwszy uwolnienia, aby dostąpić lepszego zmartwychwstania. Hebrajczyków 11:35. Przypominali sobie słowa Mistrza napominające, że w prześladowaniach dla imienia Chrystusa powinni być radośni i pełni nadziei, gdyż otrzymają wielką zapłatę w niebiosach, bowiem prorocy także byli prześladowani. Wierni cieszyli się, że są godni cierpieć dla prawdy, a z płomieni stosów często dobiegał głos pieśni triumfu. Patrząc z wiarą w niebo, męczennicy widzieli Chrystusa i aniołów, którzy spoglądali na nich ze współczuciem i uznaniem dla ich wytrwałości. Z tronu Bożego słyszeli głos: bądź wierny aż do śmierci, a dam ci koronę żywota.